Brunetka dzwoni do lokalu, przedstawia się jako pracownik administracji.
Do pana mamy.
Druga kobieta czeka na zewnątrz.
Patrzę, że nie ma koperty. To był straszny szok. Mówię, chyba mnie okradły.
Mama ma bardzo duży uraz po tej sprawie. Widzi, że policja nic z tym nie robi.
Widać twarze, wszystko widać.
Tak.
Co oni mieli w głowie, że umorzyli i nie mam pojęcia.
Jest lipiec tego roku przed południem. Przed blokiem na warszawskiej Woli pojawiają się dwie kobiety. Idą do mieszkania matki byłego policjanta Komendy Stołecznej. To funkcjonariusz operacyjny z ponad 20-letnim stażem pracy, który zajmował się sprawami najpoważniejszych zabójstw związanych z działalnością grup przestępczych.
Dzwoni do lokalu, przedstawia się jako pracownik administracji.
I mówi, że sprawdzają wodę. No to ja mówię, pani wejdzie tu do środka. Zaufałam.
Druga kobieta czeka na zewnątrz.
I ona ze mną rozmawiała, czy jest dobry odpływ wody i bo są takie doniesienia jakimś zapachem, coś tego na bloku.
Czeka na informację od tej, która jest w środku, że może spokojnie wejść.
Ja mówię, że nie, nie zauważyłam. No to pójdziemy do łazienki. I mówi, dobrze, niech pani cały czas leje tą wodą.
Tak, z prysznica, tak?
Tak, z prysznica, cały czas. I z góry, i więcej z dołu. Niech się pani o rachunki nie martwi, bo administracja pani za to zwróci. I mówi, że pójdzie zobaczyć do kuchni, do zlewu.
Starsza pani nie ma pojęcia, że do jej mieszkania wchodziła jeszcze druga kobieta.
Upewnia się, czy może wejść. Widzi, że jeszcze nie. Otworzyła, uchyliła drzwi.
Do mieszkania pana matki. Mhm.
Tak. Wchodzi do mieszkania i w tym czasie ta jedna kobieta w bluzce w kwiaty cały czas zagaduje mamę, natomiast ta blondynka, która weszła później, penetruje mieszkanie w poszukiwaniu jakichś wartościowych przedmiotów.
Ile czasu ta kobieta kazała pani tutaj puszczać w łazience wodę różnymi strumieniami?
No to tak było, ja wiem, no 10 minut. No i ona wyszła, ja wyłączyłam wodę.
Otwierają się drzwi. Pierwsza wychodzi kobieta blondynka w białej bluzce i zaraz za nią ta kobieta w bluzce w kwiaty.
Zaraz po tym zdarzeniu pojawia się listonosz z emeryturą.
Pani odebrała emeryturę i poszła pani ją schować, tak?
Tak, otworzyłam szafkę i zobaczyłam wszystko tu zrujnowane.
Tak.
I wzięłam ręką, patrzę, nie ma.
Koperty, bo to było w kopercie.
Miała pani swoje oszczędności.
Tak, te oszczędności. Patrzę, że nie ma koperty. Mało myśląc, trzymam te pieniądze od listonosza i z tego wszystkiego mi te pieniądze aż na podłogę upadły. Z nerw. Nogi pode mną zadrżały i nigdy w życiu się z takim czymś nie spotkałam. Dla mnie to był szok.
Ile pani skradziono pieniędzy?
5000 ja sobie odkładałam na urlop, no ale już jak mnie okradli, to już nigdzie ani nie pojechałam, ani nic.
Rozmawiałam, ale pani nie pokazuje swojego wizerunku.
Boję się o swoje bezpieczeństwo, no bo różnie może być.
Do tej warszawskiej komendy przyjeżdża okradziona kobieta. Składa zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa i po kilku godzinach wraca do domu. Nikt jej nie każe czekać na przyjazd ekipy dochodzeniowej. Nikt też nie mówi, żeby niczego nie dotykała w mieszkaniu, żeby nie zniszczyć śladów.
Na drugi dzień syn okradzionej kobiety sam pozyskuje od wspólnoty mieszkaniowej nagranie z monitoringu i przekazuje je policji. Sam też analizuje zapis z kamer i zauważa, że oszustki zostawiły ważne ślady.
Jedna z kobiet, która później była sprawczynią, położyła dłoń na szybie i wtedy postanowiłem zabezpieczyć szybę w taki sposób, żeby nie uszkodzić pozostawionych śladów i zadzwoniłem na numer 112 celem przysłania techników kryminalistyki.
Na miejsce przyjeżdżają policjanci z technikiem i zabezpieczają odcisk dłoni pozostawiony przez oszustkę. Jednak do mieszkania okradzionej kobiety w ogóle nie wchodzą.
Nikt nie przyjechał tutaj zrobić na przykład, nie wiem, oględziny mieszkania.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Nikt pani nie powiedział, żeby pani tutaj nic nie ruszała, żeby zdjąć przecież odciski palców.
Nic, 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 kompletnie nic.